Trzecie miejsce i dyplom za to trzecie miejsce otrzymuje zespół Lechici.
Tu, jeżeli mogę, to chcielibyśmy wyróżnić pana Kretkowskiego za wspaniałą prezentację, za osobowość sceniczną. Dla pana Kretkowskiego od nas wielkie brawa.
Drugie miejsce i dyplom za to drugie miejsce otrzymuje zespół Nasz Dom.
Roman.
I tu już chyba stało się teraz jasne, kto zajął pierwsze miejsce w przeglądzie piosenki żołnierskiej i patriotycznej KAMASZ' 2010. Jest to zespół Borneńskie Podlotki.
Brawo!